Cześć wszystkim rowerowym zakrętom, witam Was wszystkich serdecznie ponownie na moim kanale. Pozdrawiam Was w pierwszej kolejności, a w drugiej kolejności dzisiaj będziemy dyskutować na dość ciekawy temat, czyli F T P oraz testy z nim związane. Jest to temat podjęty przez jednego, e, z Was, który, e, który oglądał ostatni materiał, jeżeli chodzi o Zwifta, i postanowił zadać pytanie właśnie związane z, e, wartością F T P oraz testami, które można wykonywać, aby określić tą wartość. I ja w dzisiejszym odcinku chciałbym właśnie omówić te kwestie, dlatego że to są kwestie dość takie, e, niby oczywiste, ale nie do końca zrozumiałe, a w dużej mierze bardzo, e, źle interpretowane przez wielu ludzi. I dlatego dzisiaj poświęcę cały odcinek na, e, na, na omówienie tego tematu i na przybliżenie Wam różnych spostrzeżeń, które są ważne i które powinniście brać pod uwagę, jeżeli chodzi o samo podejście do tego tematu. A więc cytując komentarz, który się pojawił pod, e, wideo, brzmi on tak. Chodzi mi o test F T P dwudziestominutowe w porównaniu do ramp testu na Zwift. Jaki lepiej wykonywać test? Wiadomo, inaczej wyjdzie test na trenażerze, inaczej na zewnątrz. Czytałem opinię, aby test wykonywać w o-, miejscu, otoczeniu, gdzie będą przeprowadzane treningi. Jakie jest, e, do tego podejście moje? Em, a więc tak, co to jest F T P? Functional Threshold Power. W bardzo prostym określeniu, wedle, e, wedle Andy'ego Coggana, jest to przeprowadzenie godzinnej jazdy i wyciągnięcie z tego waszej najlepszej średniej wartości podczas tej godziny. Czyli w jednym słowie godzina prawdy. Jest to wasza godzina, najlepsza godzina, jaką jesteście w stanie wycisnąć na treningu, na wyścigu i to może być określeniem waszej wartości F T P. Zapamiętajcie to słowo. Godzina prawdy. Dlatego, że to jest odpowiedź na pytanie, które zostało tutaj już zawarte. Jaki test jest najlepszy, aby określić wartość F T P? Godzinny. Dlatego, że ma to być prawdziwa godzina prawdy. Eee, dlaczego nie ramp test? Dlaczego nie test dwa razy osiem? Dlaczego nie test dwudziestominutowy?
Dlatego, że żaden z tych testów nie zawiera czynnika psychologicznego i mentalnego. Każdy z tych testów jest, że tak powiem, drogą na skróty, ogromną drogą na skróty, która jedynie przybliży Wam wartość F T P, ale ta wartość F T P nigdy nie będzie w dużej mierze osiągalna przez was, żadnego z Was podczas tak zwanej godziny, godziny prawdy. Większość z Was polegnie po dwudziestu minutach, po trzydziestu minutach, czasami może po pięćdziesięciu minutach, ale polegnie w takim stopniu, że straci dwadzieścia trzydzieści watów na ostatnich dziesięciu minutach. Dlatego wszystkie inne testy w porównaniu z testem godzinnym są drogą na skróty. Kolejna rzecz jest taka, że samo F T P zostało bardzo przyklejone i przypisane do, do L T dwa, czyli waszego progu beztlenowego. I to jest też bardzo duży problem i bardzo duża pomyłka w moim przekonaniu, dlatego że zapewniam Was i sami możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie, jadąc na rowerze, czy tak naprawdę aktualna Wasza wartość F T P, którą wykonaliście, nie wiem, wczoraj, e, przedwczoraj, tydzień temu, czy rzeczywiście jesteście ją w stanie utrzymać podczas testu godzinnego? Bo zapewniam Was, że dziewięćdziesiąt, może nawet więcej procent z Was nie będzie w stanie tego zrobić. I jeżeli przeanalizujecie to w takim stopniu, odpowiecie sobie sami na pytanie, jakie testy są najlepsze i tak naprawdę co to jest, jest F T P. Jeżeli ktoś z Was wykonuje badania wydolnościowe, które są, które powinny i są bardzo dokładne i pozwalają Wam określić Wasz próg tlenowy, beztlenowy. Jeżeli chodzi o próg tlenowy, odstawię to na razie na bok, będę jedynie, e, tutaj, e, przedstawiał Wam ten próg beztlenowy, czyli L T dwa. Ta wartość, która została Wam określona na badaniach wydolnościowych L T dwa, ona wcale nie musi być porównywalna do tego, co reprezentuje wasz, wasza wartość F T P. Sama wartość określona na badaniach wydolnościowych L T dwa jest to wasza wartość przemian fizjologicznych, które następują w waszym organizmie, gdzie przemiany, e, z, em, z udziałem tlenu zamieniają się w przemiany bez udziału tlenu.
I ta wartość w dużej mierze jest zupełnie inna od tej, co jesteście w stanie utrzymać przez godzinę. Więc, więc tak jak mówię, jest to taka ogólnie przyjęta wartość, że, że te dwie rzeczy są praktycznie tym samym, ale jednocześnie nie są. Więc e, chcę Wam obnażyć problematykę rozumienia F T P i rozdzielić pojęcie progu beztlenowego. Chcę Wam pokazać, że samo F T P oraz testy, które są wykonywane pod kątem F T P oraz to, jak powinno być postrzeganie F T P, to jest zupełnie co innego. I zauważcie, że samo F T P powinno być bardziej analizowane pod kątem intensywności, jaką chcecie dobrać do danej długości interwałów. Więc traktujcie to tylko jako taki czynnik testu pod to, co chcecie trenować. I, że tak powiem, zapomnijmy o samej nazwie F T P. Zdejmijmy to na bok, e, zapomnijmy o samej, samej nazwie, e, samej nazwie F T P. Sprawmy, żeby to w ogóle zniknęło z naszych głów na, e, na kilka minut, przynajmniej do końca tego wideo. W samym tutaj regionie tym treningowym, gdzie wcześniej mieliśmy zawarte F T P, możemy zawrzeć co tylko chcecie. Dlatego, że jeżeli chcecie wykonywać długie interwały, to wasze testy wygląd- powinny być zbliżone do długości interwałów, które chcecie wykonywać. Jeżeli chcecie wykonywać krótkie interwały, powiedzmy na bardzo wysokiej intensywności powyżej waszego progu, zastosujcie testy, które określą Wam intensywność do krótkich interwałów. Czyli podam Wam przykład. Jeżeli chcę wykonywać interwał dwu i pół minutowy, trzyminutowy na bardzo wysokich wartościach, to przeprowadzę test do takiego typu treningu, aby mi tą intensywność wyznaczył. Czyli pojadę powiedzmy maksymalny test cztero- lub pięciominutowy. I, i tu mówię tylko przykładowo. I to jest właśnie sama teoria, która powinna być za tą nazwą F T P, którą Wam, e, którą Wam przedstawiłem. Więc co chcę Wam przez to, po, chcę Wam przez to pokazać i, i, i przekazać, jest to, że samo F T P to jest tylko określenie do, do, do testu godzinnego. Do testu godzinnego, abyście mogli określić intensywność podczas wykonywania interwałów dwudziestominutowych, trzydziestominutowych, dwunastominutowych, godzinnych, tak? Więc patrzcie na to w takich ramach i odklejcie F T P od waszego progu beztlenowego, bo wcale nie musi być on taki sam. Wasz próg beztlenowy oraz to, czy będziecie go w stanie utrzymać przez godzinę lub pół godziny, zależy jedynie od waszego stopnia wytrenowania oraz tego, jak dobrymi zawodnikami już jesteście i w jakim stopniu trenujecie, jak trenujecie i jak wasz trener wam przepisuje treningi i pod jakim kątem was przygotowywuje. To tak naprawdę wam pokaże, jak długo jesteście w stanie utrzymać waszą, e, wasz próg beztlenowy. Bo są zawodnicy, którzy mają próg beztlenowy, przykładowo mówię trzysta watów, a nie są w stanie utrzymać tego przez godzinę. Dlaczego? Dlatego, że nie są w odpowiednim stopniu wytrenowani. Więc mam nadzieję, że już zaczyna się zarysowywać w waszych głowach to pojęcie oraz ten cały obraz, który wam staram się przedstawić. Teraz przechodząc do samych, e, samych testów, ramp testów dwudziestominutowych, e, dwa razy osiem, czego im brakuje? Brakuje im czynnika psychologicznego, mentalnego. Dlatego, że wykonując test dwudziestominutowy, wykonujecie jedynie dwadzieścia minut. Oczywiście z-, od, odejmujecie od niego pięć procent od wartości i to ma być wasza wartość godzinna. No to jest totalna droga na skróty, która jedynie może doprowadzić do waszego, że tak powiem, zniechęcenia do treningu. Dlatego, że to nie jest wasza pełna wartość godzinna, tak? Później chcecie zastosować tą wartość, którą osiągnęliście podczas testu osiągniętego dwudziestominutowego, yy, podczas testu dwudziestominutowego, a nie jesteście w stanie nawet zastosować tej wartości w interwałach ośmiu lub szesnastominutowych w powtórzeniu, w powtarzalności. Więc to jest problem. Brak totalnego czynnika psycho-, psychologicznego oraz mentalnego w tych testach krótkich, skróconych na skróty.
I to jest główny problem w wykonywaniu tych testów. Jeżeli chcecie wykonać e, i, i, pozwa, i, i poznać waszą prawdziwą wartość godzinną, musicie pojechać test godzinny. Dlaczego nie używam określenia F T P? Bo chcę, żebyście o nim zapomnieli. Chcę, żebyście postrzegali F T P jedynie jako, jako określenie, którą ktoś sobie wyznaczył na test godzinny. Wy sobie możecie oznaczyć innym określeniem wasz test dwudziestominutowy, bo powiedzmy, bo na przykład chcecie wykonywać e, interwały dziesięcio- lub piętnastominutowe. I co Wam właśnie chcę przez to powiedzieć, to to, że dobierajcie testy do długości interwałów, jakie chcecie wykonywać. Wykonujcie testy pod kątem tego, co chcecie trenować. Nie przyklejajcie się do wartości F T P, nie przyklejajcie się do tych, e, że tak powiem, oklepanych e, nazw, bo one Was zgubią i sp- sprowadzą Was do takiego punktu, że będziecie trenować bez sensu. Więc tak jak mówię, rozdzielamy dwie różne rzeczy. Wasz próg beztlenowy to jest rzecz, która jest do określenia przez badania wydolnościowe. Słuchajcie, badania wydolnościowe podstawowe, które Wam określą próg tlenowy, beztlenowy, kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych. Zróbcie sobie takie badania raz, dwa razy w roku, jeżeli chcecie naprawdę określić sobie te, te progi. Jeżeli nie chcecie tego robić, zostawcie to na bok i wykonujcie testy pod kątem interwałów, jakie chcecie wykonywać. Testy pod kątem tego, co chcecie osiągnąć na, przez dany blok treningowy. I to jest metoda. To jest droga, którą powinniście obierać, jeżeli chodzi o a, stosowanie w waszym, w waszym treningu. I do tego Was zachęcam. Zachęcam Was do eksperymentowania, do, do obserwowania samego siebie, do, do, do robienia notatek, do, e, do sprawdzania tego właśnie, jak reagujecie na, na dane, na dane wartości, na dane treningi. To jest bardzo ważne. Samoobserwacja jest jedyną drogą właśnie do tego, jak będziecie, jak będziecie szybko robić progres w waszym, w waszym treningu. Tutaj jest też pytanie, czy testy powinny być wykonywane na trasie, gdzie zazwyczaj trenujecie. Niekoniecznie. Ważne jest, aby powtarzalność testów była taka sama, czyli jeżeli wykonujecie jeden test, starajcie się, aby następny test był wykonany na tej samej trasie o bardzo zbliżonych warunkach, czyli zróbcie sobie notatki z danego testu, zapiszcie sobie, był bardzo mocny wiatr i Powiedzmy, na następnym teście takim starajcie się, aby warunki były bardzo zbliżone. Da Wam to możliwość analizy tych testów w porównaniu jednym do drugiego. Czy test na trenażerze w porównaniu do, e, do tego, co będziecie robić na zewnątrz, wyjdzie bardzo różny? Wyjdzie bardzo różny, jeżeli Wasz pomiar mocy do, e, do trenażera jest inny niż e, tego, co macie w rowerach. Warto sobie sprawdzić, o ile się one różnią i wtedy będziecie mogli w jakimś stopniu to przeliczać sobie e, lub dodawać, lub odejmować, jeżeli będziecie wykonywać trena-, e, trening na trenażerze lub trening na szosie. Test na trenażerze może wyjść inaczej, jeżeli będziecie jechać w bardzo e, nagrzanym miejscu, bez chłodzenia. Natomiast jeżeli zapewnicie sobie dobre chłodzenie, e, ten test nie będzie się aż bardzo, aż bardzo różnił. Więc, e, więc moim zdaniem możecie wykonać test wewnątrz lub na zewnątrz, ale z uwzględnieniem, tak jak mówię, tych, tych elementów. Więc w pierwszej kolejności porównajcie różnicę między trenażerem a pomiarem mocy w, w rowerze. Natomiast kolejna rzecz, zapewnijcie sobie odpowiednie warunki do jazdy wewnątrz. Więc reasumując wszystko, rozdzielcie F T P od progu beztlenowego. Traktujcie tą część, w której jest zawarta, jest zawarte F T P, bardziej pod kątem testowania intensywności dodanej długości interwałów, natomiast sam próg beztlenowy oraz e, określanie jego pozostawcie na podstawie badań wydolnościowych oraz na podstawie e, e, na przykład próby mleczanowej, więc to jest dobry sposób określania waszego progu beztlenowego. I to jest główna różnica, którą chciałem Wam dzisiaj zaprezentować i którą chciałem, z którą, e, chciałem się z Wami podzielić. E, otwórzcie Wasze umysły, pomyślcie o tym, przemyślcie to sami i odpowiedzcie sobie na to, na te pytania, które dzisiaj były zawarte i które ja chciałem Wam dzisiaj przekazać. Moim celem jest przedstawienie Wam innej perspektywy na to, co słyszycie lub czytacie wszędzie indziej. Tak jak już wcześniej Wam powiedziałem, ja mam dosyć takie, że tak powiem, niekontrowersyjne, ale bardziej otwarte spojrzenie na, na wiele rzeczy. Lubię eksperymentować w wielu, wielu rzeczach. Lubię e, robić rzeczy troszeczkę inaczej niż inni, dlatego że, że trening to nie jest coś, co ktoś Wam powie, że ma być tak, że białe jest białe, czarne jest czarne. Jest tak duże pole manewru w tym, co robicie, w tym, co możecie robić, w tym, co możecie stosować, że nie warto zamykać się, że tak powiem, w takich ramach, które ktoś określił, dlatego że błędność w większości badań, które są przeprowadzane, jest tak duża, że nie do końca może być potwierdzona, jeżeli chodzi o skuteczność stosowania wielu rzeczy. Otwórzcie swoje umysły na wiele innych rzeczy, na wiele metod, na wiele metod treningowych, eksperymentujcie, starajcie się, stara, starajcie się urozmaicić swoje treningi, starajcie się urozmaicić swoją wiedzę, jeżeli chodzi o treningi i, i po prostu bawcie się tym. Starajcie się zrozumieć jak najwięcej i, i nie zamykajcie się, tak jak mówię, w, w ramach, których ktoś was, was próbuje zamknąć i, i was określić e, e, na podstawie F T P lub, e, lub innego rodzaju tego typu, tego typu testów. Także mam nadzieję, że spodoba Wam się ten odcinek i, i, e, i tak jak mówię, takie jest moje podejście, tak ja to widzę e, i, i, i tak ja to stosuję, jeżeli chodzi o moich zawodników. Także zachęcam Was do przesłuchania może tego odcinka jeszcze raz, uświadomienia sobie pewnych rzeczy, zrobienia sobie notatek, rozpisanie sobie pewnych rzeczy na kartce. Na pewno Wam to pomoże zobrazować to, co powiedziałem i bardziej zrozumieć i może, tak, tak jak mówię, przyswoić sobie tą teorię jeszcze bliżej. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku z pleneru. I mam nadzieję, że treningi u Was idą dobrze, że niedługo się sezon rozpoczyna wyścigowy po tym całym chaosie koronawirusowym i już niedługo spotkacie się na wyścigach i będziecie się dobrze razem bawić. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, cześć!